Witam. Kolejna nasza gorzycka kanapowa rozmowa. Dzisiaj naszym gościem jest Tomasz Ciastek. Witaj, Tomek.
Witam.
Ach, dzisiaj sporty motorowe, bo kanapa e, sportowa. Nie można nie zapytać, dlaczego motocykle?
Dlaczego? No bo coś ciekawszego niż na przykład jakaś piłka nożna. Bardziej ryzykowne.
Kiedy te motocykle się w twoim życiu pojawiły?
Motocykle pojawiły się gdzieś, jak miałem trzynaście lat. Tata kupił pierwszy motor i jakoś tak poszło.
To od razu był ten motocykl, który widzimy tutaj, czy to jeszcze było coś?
Yy, nie, na początku był chińska pięćdziesiątka, no ale jakoś szybko padła dosyć i siadliśmy na sześćdziesiątkę piątkę K T M wtedy.
Zdefiniujmy jeszcze tą chińską pięćdziesiątkę, bo...
A, no, jakiś taki Chińczyk z O L X-a.
Czyli co, mała moc, mały motor, tak?
Ta, ma, słaby, mały, taki łatwy do zepsucia.
Czyli dałeś mu radę.
Taki na początek.
I wtedy już pomyślałeś na tym Chińczyku, jak to mówisz pierwszym, że to będzie to, co cię zakręciło, zapasjonowało, zafascynowało i będziesz chciał wiązać z tym swoją przygodę?
Raczej dopiero na następnym motorze, na sześćdziesiątce piątce K T M-ie, jak wystartowaliśmy w pierwszych zawodach.
Co te motory w sobie mają?
No nie wiem w sumie, coś ciekawego. Fajnie jest.
Od kiedy jeździsz?
Od trzynastego roku życia, to będzie pięć lat już.
Czyli wtedy po raz pierwszy wsiadłeś na motor?
Mm, tak, pierwszy raz.
Jako pasażer, czy już jako kierowca?
Na początku jako pasażer, a dopiero później trochę jako kierowca.
Jakie były te twoje początki na motorze?
Na początku uczyłem się jeździć na podwórku, startować. Potem jak zmieniliśmy na większy motor, to już jeździliśmy do lasów i tam powoli się uczyliśmy jeździć po jakichś wałach, jakichś szutrowych drogach. No i pierwsze zawody, no dosyć szybko też, bo kupiliśmy motor i dwa tygodnie później pojechaliśmy. No i było fajnie.
No ale startowałeś jako jeszcze powiedzmy niezrzeszony, nie, nie, nie byłeś członkiem żadnego klubu wtedy jeszcze.
Mm, nie, nie. Po prostu tak wystartowałem jako normalna osoba.
Na czym te zawody polegały wtedy?
To były zawody cross country i było to pomieszanie enduro i motocrossu. I że jest na przykład połowa lasu i połowa toru motocrossowego.
Dobrze, to jeszcze wyjaśnijmy dla osób niezorientowanych różnicę między motocrossem a enduro.
Enduro to starty po naturalnych na przykład łąkach, po lasach, naturalny teren bez żadnej, bez żadnych dodatków. A motocross to jest start na torze, który jest zbudowany przez kogoś na przykład.
Mamy takie tory gdzieś tutaj w pobliżu?
Yy, mamy w Nowej Dębie.
Jesteś zawodnikiem klubu z Nowego Targu. Nie było żadnego bliżej. Dlaczego akurat taki twój wybór?
Dlaczego taki wybór? Bo kupiliśmy kiedyś trialówkę, to też jest taka dyscyplina sportu motorowego, taki motor, w którym się skacze i uczy się na nich technikę. No i ten gość, od którego kupiliśmy, teraz mój trener, który ma ten klub, przeszliśmy do niego, poszliśmy po prostu.
Na czym polega trenowanie twojej dyscypliny? Mieszkasz w Gorzycach, jesteś w drużynie w Nowym Targu. Jak te treningi wyglądają?
Yy, Mamy tor w Sokolnikach, super endurowy i endurowy.
Ale, no dobrze, ale to jak rozumiesz, mówisz trener, w jaki sposób te wskazówki trenerskie do, do tego, żeby tę swoją jazdę doskonalić, i jak to w ogóle w twoim przypadku wygląda?
W moim przypadku wygląda tak, że trenujemy najczęściej cztery razy w tygodniu plus weekend. Jak coś chcemy na przykład się dowiedzieć od trenera, to możemy zadzwonić, ale bardzo często też jesteśmy u niego na tym Nowym Targu. Jeżeli jest tylko czas, to jeździmy.
Jak wygląda taki trening motocyklowy? Czy podobnie jak w innych dyscyplinach, nie wiem, rozpoczynasz rozgrzewką, czy po prostu na motor i w drogę?
Często po prostu na motor i w drogę, bo w rozgrzewce zapominam.
A jaka powinna być?
No, powinna być jakaś rozciągnięcie się, tak żeby czegoś sobie nie naciągnąć, ale no, często zapominam, po prostu wsiadam i jadę.
Jedziesz i analizujesz, czy jedziesz i jedziesz?
Jadę, aż padnę.
Ale ty czy motor?
Ja.
Bo cały czas się zastanawiam, dobra, wsiadasz na taką piękną maszynę, suniesz po tych torach czy lasach, łąkach, e, analizujesz wtedy, nie wiem, patrzysz, jak zachowuje się maszyna, co należy zrobić, żeby uzyskiwać możliwie jak najlepsze wyniki?
Bardziej nie jak zachowuje się motor, ale jak trasa idzie na przykład. Gdzie lepiej pojechać, którędy trafi na przykład pod górkę, gdzie będzie lepszy ten wjazd, gdzie jakiś lepszy zakręt będzie, czy górą, czy dołem.
Bo jak rozumiem, w momencie, kiedy startujesz w zawodach, to nie znasz trasy, którą musisz pokonać. Jak wtedy wygląda podejmowanie tych decyzji?
Zależy, w jakich zawodach startujesz. W cross country mamy kółko zapoznawcze i możemy się zapoznać z trasą na jednym kółku. No i po tym kółku już na przykład mogę sobie dowiedzieć, gdzie jest jakiś wjazd, gdzie jest zjazd. No i już wiem, gdzie jechać.
A inne trasy?
Na przykład w enduro już nie ma czegoś takiego. W enduro już starty są od razu, że startujesz, musisz cisnąć. Trasy, no, możesz sobie przejść ją na piechotę, ale to też Tak, no nie to samo jak na motorze przejechać.
No dobrze, ale oglądasz tę trasę, zakręt, coś wystaje, jakaś kałuża, jakiś dołek?
No tak, trzeba spróbować to jakoś zapamiętać. Na przykład gdzie jakiś korzeń wystaje, gdzie jest jakieś błoto, gdzie trzeba skoczyć, gdzie nie, gdzie wyhamować.
Bezpieczeństwo. Jak ty przede wszystkim chcesz sobie to bezpieczeństwo w tym sporcie zapewnić?
Mm, to najlepiej zapewnić jest to ochraniaczami, na przykład kask na głowę, buzer na klatkę piersiową i kręgosłup, buty, też wysokie są na motor buty, ortezy na kolana, żeby trzymały kolano, jak się wywrócisz, rękawiczki, żeby odciski też, żeby nie były tak jakoś bardzo widoczne, gogle na oczy, żeby, no wiadomo, żeby nie stracić wzroku. No i w sumie to tyle. Jeszcze można sobie, można jeździć w stabilizatorze karku, ale to już zależy, jak kto woli.
Jakie prędkości osiągasz na trasie?
Do stu dwudziestu, a tak, to, no sto dwadzieścia, ale tak w lesie na przykład jest sześćdziesiąt, osiemdziesiąt.
Pewnie upadek nie jeden był. Pamiętasz coś, że lecisz i, i nagle myślisz sobie, wow, jest niefajnie?
Był taki jeden w Dąbrowie Górniczej, była hopka i byłem jeszcze małym motorem osiemdziesiątką piątką Kawasaki. No i pomyślałem, że ją przeskoczę. No ona była taka, że dużymi motorami ją skakali. No i nie doleciałem, uderzyłem przednim kołem przed lądowaniem, no i straciłem przytomność.
Na szczęście nic poważnego.
Mm, Trzęsienie mózgu.
Czyli jest to też sport kontuzjogenny, poza tą, tym jednym niefajnym zdarzeniem póki co i oby,
Mm, Póki co nic, powybijane palce, jakieś wbita kierownica i wyżej i tyle.
oby, oby nic więcej. Jak jedziesz na tych trasach, czy to są wyznaczone dystanse, czy macie jeździć na czas? Jak to wygląda w przypadku zawodów? Najlepszy czas na całej trasie, najdłużej przejdziecie. Przyznam, pytam, nie mam zielonego pojęcia na ten temat.
To weźmy na przykład cross country, które jadę w tym roku, no to mamy od półtora godziny do dwóch godzin, to już zależy od organizatora i mamy zrobić jak najwięcej kółek w jak najlepszych czasach. I w każdej klasie, no każdy się ściga, no i musi zrobić jak najlepszy czas po prostu.
Czy nie ma tak, że, że na przykład macie trasę, nie wiem, dwudziestokilometrową i powiedzmy czas, kto najszybciej przejedzie?
Nie, nie. Ona ma, nie wiem, z dwanaście kilometrów, piętnaście najczęściej, no i mamy półtora godziny i musimy jak najdłużej, czy jak najszybciej, jak naj, no jak najszybciej po prostu przejechać te wszystkie kółka, jak najwięcej ich zrobić.
Pojedynczo, czy ścigacie się z innymi zawodnikami?
Ścigamy się, no co, nie wiem, po sto osób w grupie i tak sto osób po jednej trasie jedzie, każdy obok siebie praktycznie.
Jak to wygląda? Łokcie pracują wtedy, żeby wyprzedzać? Są czy jakieś takie Zachowania, których nie można nazwać fair play, gdzieś tam wspominasz?
No trzeba się pchać, trzeba się pchać. No, było parę takich, ale to zdarza się każdemu.
Ale celowe czy przypadkowe?
Celowe.
Według ciebie na ten moment jesteś cały czas bardzo młodym człowiekiem, jakby można powiedzieć, że dopiero zaczynasz ten, uprawianie tego sportu na poważnie. Do tej pory według ciebie twój największy sukces.
Mój największy sukces to było zdobycie wicemistrza Polski w Super Enduro w Młodziku.
Na czym te zawody polegały?
Super Enduro to zawody, jest krótki dystans, na przykład kilometr, dwa i pełno przeszkód technicznych położonych, jakieś belki, kamienie, skoki z belek, z opon.
Czyli co, to trzeba po prostu przeskoczyć?
Przeskoczyć, przejechać jakoś technicznie dosyć. No i trzeba mieć no, dużo siły do takiego czegoś. Bardzo męczy.
Jak ty ciałem pracujesz na tym motorze? To ty go podnosisz? Jak wygląda w ogóle y, skok na motocyklu?
Zależy od tego, czego skaczemy. Bo jeżeli skaczę z opon, to muszę na przykład strzelić z gazu. Jeżeli skaczę z hopki, to muszę się mocno rozpędzić.
Po kolei. Skaczesz z opon, czyli?
No, powiedzmy, że jest jedna opona, a to jest druga i pomiędzy nic nie ma. No i trzeba z nich wyskoczyć. Takie na przykład od ciągnika są opony wkopane w ziemię, coś takiego.
A ten drugi skok to z?
No, ze zwykłej hopki takiej usypanej.
Czyli usypana taka przeszkoda i z tego, tak?
No, taka, nie wiem, piętnaście metrów na przykład.
Co wolisz?
Ciężko powiedzieć, zależy jak coś jest zbudowane.
Ale są takie niespodziewane sytuacje, że no trasa jest przygotowana nie najlepiej i można się czuć niebezpiecznie.
Zdarzały się, zdarzały się, no dużo się takich zdarzało. Na przykład na jednych zawodach była polana i było pełno korzeni drzew w trawie, no i kto przejechał, ten przejechał. A kto cisnął i, no i trafił w drzewo, no to co? Połamał się najwyżej.
Wiesz, tak lekko ty mówisz, a to, to poważne takie kontuzje i poważne zagrożenia są.
No tak, w sumie to yy, znajomy, który robi nam zawieszenia do motoru, złamał kręgosłup na motorze.
Mimo wszystko to cię jakby te zagrożenia, te sytuacje cię nie...
Nie, a on dalej jeździ. Jakby nie to, że znowu się połamał, to pewnie byłby teraz mistrzem Polski.
Trenujesz teoretycznie, czasami praktycznie w Nowym Targu. Uczysz się w Gorzycach, można to połączyć?
Można połączyć, na spokojnie.
Jak to robisz?
Albo czasem się mniej uczę, zazwyczaj najmniej, no a jeździć trzeba.
Codziennie, prawie codziennie.
Prawie codziennie, no. Jak jest pogoda, czasem nie ma, no to nie ma jak pojechać.
Czy jeździsz po tym jednym torze w Sokolnikach, o którym mówiłeś, czy też wypuszczasz się gdzieś na takie trasy w okolicach?
Takie dzikie? No mamy tę grupkę jaką w Grębowie, w których jeździmy po lasach często. No i w sumie to czasem na tor pojedziemy jakiś do Nowej Dęby, czasem gdzieś w inne jakieś miejsce też są tory, czasem pojedziemy jak jest czas.
Nauka nie przeszkadza w tym.
Czy bardziej to przeszkadza w nauce?
Można tak powiedzieć.
Tomek, jesteś dwukrotnym laureatem Funduszu Młodzi Zdolni. Stawałeś tutaj na tej scenie, odbierałeś te stypendia. Miło być w takim młodym wieku już dostrzeżonym i docenionym?
Miło, miło, no, bardzo miło. No bo jest jakieś takie w głowie coś, że po coś jeżdżę, nie?
Czy w szkole wiedzą, że uprawiasz taką dyscyplinę sportu, czy po prostu poszła informacja, Tomek Ciastek, laureat funduszu, ma stypendium, wow, robi coś ciekawego?
Znajomi raczej wiedzą, że jeżdżę.
Trudno nie zapytać, bo to nie jest y, tani sport. Gdyby nie rodzice, chyba ciężko by było, no i jak rozumiem, jacyś sponsorzy, prawda?
No, byłoby mocno ciężko.
Ciężko jest sponsorów y, zaprosić do współpracy przy takiej dyscyplinie?
No, sponsorów jest ciężko, no, trzeba już mocno cisnąć, żeby coś się udało zdobyć.
Póki co się udaje.
No, póki co jest jeden dobry sponsor i da się jeździć.
Czyli jak rozumiem, ten motocykl jest kupiony dzięki pomocy sponsora.
W sumie to tak. Mocna zniżka była i udało się.
Jedyny twój motocykl, jaki masz?
Nie. Mam jeszcze K T M S X dwieście pięćdziesiąt, ale to jest do zmiany.
Czy będzie coś nowego?
No, trzeba szerko jeszcze jedno kupić.
Czy to już jest docelowy twój wymarzony model, czy marzymy o, o czymś jeszcze więcej?
Jak na teraz jest idealny, dwieście pięćdziesiąt mi pasuje, na mocniejsze nie mam po co się przesiadać, bo nie pozwolą mi wystartować w mojej klasie, no i, no i będzie za mocny trochę.
Bo?
No tak to ten jest idealny.
Jak tak jeździsz po lasach, tak się zastanawiam, czy w przypadku twoim jakiś zając, lis, wilk się gdzieś nie pojawiają na drodze?
Czasem się pojawi jakiś jeleń albo gołąb wleci, albo trzeba szybko hamować i uważać, albo nie wiem, coś trzeba robić, trzeba myśleć szybko.
No i co wtedy?
No mi się jeszcze nie zdarzyło w nic wjechać aktualnie, więc jeszcze nie wiem.
I oby tak dalej.
Oby dalej.
Mamy tutaj trochę tych pucharów, które do tej pory zdobyłeś. Czy to są wszystkie zawody, w jakich startowałeś, czy przywiozłeś nam dzisiaj pokazać tutaj część tych pucharów?
To są puchary tylko za takie zawody, w których no, miałem te podium, ale było też sporo zawodów, w których byłem piąty, dziesiąty na przykład, jak zaczynałem. No i tylko były jakieś dyplomy, ale to nie ma co brać.
Czy patrzysz na te puchary stojące w domu na jakiejś, podejrzewam, półce i one są dla ciebie też taką motywacją do tego, żeby trenować i, i jeździć?
No tak, jest takie w głowie, że fajnie jakby było ich więcej.
Marzenie Tomka Ciastka?
Przejść kwalifikacje w Mistrzostwach Świata Super Enduro w Krakowie.
Na czym polega ten trudność tam?
Bo cały świat startuje. Wszyscy z całego świata się zjeżdżają, najlepsi. No i trzeba się spróbować dostać.
Będziesz próbował teraz gdzieś w okolicy, czy to jest jakiś limit wieku?
To jest w grudniu. Limitu wieku jest, ale już wchodzę.
Czyli co, próbujemy?
Próbujemy.
Jakie są też poza tym marzeniem twoim takie plany, jeśli chodzi o chęć twoją rozwoju jako zawodnik sportów motorowych?
Plany jeszcze są takie, żeby no, wygrać teraz Puchar Polski Cross Country, bo aktualnie prowadzę, no i pasowałoby tak się utrzymać. No i jeszcze Mistrzostwa Polski Super Enduro jeździmy w Ekspercie, też by pasowało wygrać.
Czy to są cykle zawodów punktowane?
Tak, wszystkie są punktowane. No i Super Enduro jest osobno, Cross Country jest osobno.
Ile takich zawodów w ciągu sezonu się rozgrywa?
Oj, sporo jest. Czasem się zdarza, że dwa miesiące są weekend w weekend zawody.
I po całej Polsce jeździcie?
Do, dosłownie po całej Polsce. Czasem nawet po siedemset kilometrów trzeba jechać.
Najtrudniejszy tor?
Najtrudniejszy tor? Ciężko powiedzieć. Dużo było trudnych, ale nie, nie powiem, nie dam rady.
Najbliższy tutaj gdzieś u nas?
Nie ma takich ciężkich u nas torów. To, najbli-, no to najcięższy to u nas w Sokolnikach, bo chłopaki z okolic nie mogą go przejechać.
Gdzie ten tor jest?
U babci za stodołą.
A! <laughs> Czyli co, yy, zrobiliście go sami, tak?
Tak, budowaliśmy go tam jakiś czas, no i teraz jest fajny tor. Cały czas coś tam dokładamy jeszcze, żeby było ciężej.
Czyli na tym torze myślisz, że dobrze się przygotowujesz do zawodów?
Myślę, że nawet bardzo dobrze. Ten tor jest no, taki pod skalę już Mistrzostw Polski by podszedł. Na spokojnie.
Czyli jak rozumiem, wakacje całe będziesz miał pracowite, żeby się do kolejnych startów przygotować?
Na wakacjach też mamy starty.
Czyli nie ma tutaj jakby przerwy żadnej?
Zależy, jak wypadną terminy, to akurat to już nie zależy od nas. Niby miało być wolne, ale jedne zawody przenieśli nam teraz na lipiec. I ktoś tam też w, w górach z Nowego Targu zawody sobie zaplanował. No i też może pojedziemy, bo nas zapraszali.
Czyli nie ma nudy.
Nie, nie ma nudy.
Tomek, bardzo dziękuję Ci, że nas odwiedziłeś, że możemy podziwiać Twoje trofea i co najważniejsze, Twój motocykl piękny, który pewnie po zawodach czy po treningu nie wygląda tak okazale jak tutaj stojący.
Nie, teraz też nie wygląda już najlepiej.
No ale wybłocony pewnie jest po każdym starcie.
No, po niektórych zawodach strasznie.
Czyli trzeba czyścić regularnie.
Oj, trzeba, trzeba.
Bardzo Ci dziękuję za wizytę. Bardzo mocno trzymamy kciuki, szczególnie Grudzień Kraków.
Tak.
Czyli jak coś będziesz wiedział, dajesz tak zwany znak sygnał i będziemy się chwalić.
Dobra.
Dziękuję bardzo. Dzisiaj naszym gościem był Tomasz Ciastek, a niebawem kolejna rozmowa na naszej gokowej kanapie. Do zobaczenia.